Kibice Zawisza organizują dzisiaj zbiórkę pieniędzy na rehabilitację Piotra Rembowieckiego. Skąd pojawił się taki pomysł?
No wie, na rehabilitację dla Piotra.
No, przykrą sprawą jest choroba. No niestety choroba dotknęła Piotrka w grudniu. Nie jest to łatwa choroba i sądzę, że mnóstwo pieniążków potrzebne będzie na to, żeby Piotrek wrócił do zdrowia. Ja tylko chcę przypomnieć, że Piotr to jest długoletni kibic, długoletni kierownik drużyny piłkarskiej, obecnie pierwszej, a kiedyś piątoligowej, czwartoligowej. Wychowawca młodzieży, bo też szkolił młodzież 96 rocznika. Super facet, sądzę, że warto takim ludziom, a przede wszystkim solidarność nasza kibicowska, no łączy nas, a nie dzieli, stąd ta pomoc.
Ile osób może być zaangażowanych w dzisiejszą zbiórkę pieniędzy?
Tych, którzy są w komitecie, którzy działają jak gdyby z nami, zbierają, czyli prowadzą tę zbiórkę, jest 9 osób. Czyli tak samo wyposażonych jak ja, w koszulki, identyfikatory. Jest zgoda prezydenta miasta, także jest oficjalna jak gdyby zgoda na to, żebyśmy taką zbiórkę wykonali.
Dzień dobry. Trzymaj się, dzieciaku.
Pieniądze można również wpłacać na konto. Numer znajduje się poniżej.